Znajdujemy się w miejscowości Robakowo. W tej chwili trwają prace związane z montażem studni kanalizacyjnych. Większość sieci kanalizacyjnej w otwartych wykopach została już zrealizowana, wykonana. W tej chwili przygotowują się do przecisków metodą bezwykopową pomiędzy studniami, które są montowane. Do tego zadania dochodzi jeszcze wykonanie studni głębinowej w Sychowie, która została wykonana i zasila też miejscowość Robakowo.
W dwa tysiące dziewiętnastym roku w ramach projektu zostanie wykonana siłownia fotowoltaiczna o mocy trzydziestu kilowatów, która będzie zasilać ujęcie w Sychowie i Robakowie. Celem projektu jest rozwój infrastruktury kanalizacji sanitarnej na terenie aglomeracji Luzino. Całkowita wartość projektu wyniesie sześćdziesiąt dwa miliony dwieście osiemdziesiąt tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych i siedem groszy. Poziom dofinansowania projektu wyniesie osiemdziesiąt pięć procent. Wartość dofinansowania projektu wyniesie trzydzieści dwa miliony trzysta trzydzieści trzy tysiące dwieście dwadzieścia jeden złotych i pięćdziesiąt sześć groszy.